KWS MINO, najpóźniejsza nowość w portfolio KWS, odmiana kiszonkowa o FAO 270, mieszaniec pojedynczy, rejestracja w Polsce spodziewana w 2023 roku. Jest to odmiana o bardzo mocnym systemie korzeniowym, doskonale wykorzystująca składniki pokarmowe i nadająca się do uprawy również na glebach nieco lżejszych. KWS MINO ma świetny potencjał pod kątem produkcji biomasy. W doświadczeniach rejestrowych był to numer 1 właśnie w tym parametrze. KWS MINO średnio wyprodukowało ponad 72 tony świeżej masy kiszonkowej. Mamy tutaj dobry udział ziarna w biomasie i w suchej masie, stąd też jest to propozycja do produkcji nie tylko energetycznej kiszonki, ale również dużych ilości biogazu. KWS MINO za sprawą silnego efektu Stay Green poszerza nam okno optymalnego zbioru kukurydzy na kiszonkę. Dzięki temu mamy dużą koncentrację energii w ziarnie, a nie tracimy równocześnie strawności w częściach zielonych.